Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Konrad Książak, to jest kolejny poradnik z serii Inwestowanie na giełdzie papierów wartościowych. Dzisiejsza sesja lekko na plus, w godzinach popołudniowych było ten mocny plus 2, 3, nawet około 3%, ale ostatecznie zakończyliśmy na 0,7% na plusie. Kolejna już sesja wzrostowa, no trzeba przyznać, że jest kilka spółek, które praktycznie cały czas w ostatnich dniach rosną. Spółki typu Mercator czy XTB cały czas rosną, mimo tego, że dzisiaj na przykład żadnych ważnych informacji tutaj nie było, jeżeli chodzi o te dwie spółki, ale one cały czas rosły na podstawie tych wcześniejszych informacji, na podstawie tej euforii, która już zaczęła się parę tygodni wcześniej. No, Mercator, myślę, gwiazda obecnie naszej polskiej giełdy, XTB też bardzo duże wzrosty przez ostatnie dni. Ostatnio o tych spółkach między innymi mówiłem, dzisiaj pomówimy trochę o różnych innych, które dzisiaj wydały dosyć ważne komunikaty albo bardzo ważne komunikaty. ML System, która też była ostatnio gwiazdą notowań po podpisaniu kontraktu z dużym partnerem strategicznym, które na pewno bardzo mocno zwiększy ich moce sprzedaży. Poszli bardzo mocno do góry. Wiele osób twierdziło, że to był taki jednorazowy skok i większych skoków już nie będzie. Jednak dzisiaj pokazali kolejny skok. No bo jeżeli sobie zobaczymy, to ich notowania aż zostały zawieszone. Pamiętajmy o tym, że jeżeli są bardzo duże różnice, na przykład spółka idzie bardzo dużo na plus, około 20 kilka, 30%, to zazwyczaj ten kurs jest zatrzymywany i otwierany jest albo po kilku godzinach, albo na następny dzień. No i tutaj była taka sytuacja, że około godziny 16 ten kurs został zawieszony i teoretyczny kurs otwarcia to jest jak na razie 94 zł, czyli dużo powyżej tego, co jest aktualnie. Zobaczymy, jak to będzie jutro, czy rzeczywiście jutro tak się otworzy spółka. ML System przyjął strategię na lata 2000-2024, oczekuje wzrostu przychodów do ponad 400 milionów złotych. No i to jest rzeczywiście bardzo pozytywna informacja. Jeżeli sobie zobaczymy na ich przychody obecne, czyli z 2019 roku, no to widzimy, że to jest 100 milionów, wcześniej 123 miliony, wcześniej to było 50, 30, 40 milionów, czyli obecnie powiedzmy, że jesteśmy w tych granicach 100 milionów, a oni w 2024, czyli już za 4 lata, chcą mieć 400 milionów, czyli chcą czterokrotnie zwiększyć te przychody. No to jest na pewno bardzo dobra informacja. Firma planuje przeznaczyć na inwestycje w latach obowiązywania strategii, czyli 2000-2024, 160 do 216 milionów złotych, czyli ogromne inwestycje, ale pamiętajmy, że oni też bardzo mocno się rozwijają. Ten kontrakt, który został niedawno podpisany z partnerem strategicznym, no na pewno otworzy im nowe rynki, dlatego że szyby, które sprzedaje ML System, będą teraz sprzedawane no, do niemalże wszystkich producentów aut, dlatego że mają takie możliwości dzięki właśnie temu porozumieniu strategicznemu, które niedawno, kilka czy tam kilkanaście dni temu zostało podpisane. No dzisiaj mówią o strategii, która jest bardzo ambitna. Zobaczymy, jak to się przełoży, czy rzeczywiście tak będzie w tym 2024 te 400 milionów. Oczywiście to nie jest tak, że jeżeli 2020, 2021, 2022 będą te przychody na poziomie 90 milionów, nagle w 2024 wyskoczą do 400. Nie, my tutaj myślimy właśnie o takim zrównoważonym wzroście, czyli już ten 2020 rok powinien być dużo lepszy, 2021 dużo lepszy i tak dalej, i tak dalej, żeby sukcesywnie dojść do tych 400 milionów w 2024, więc warto teraz obserwować tą spółkę, czy rzeczywiście te przychody będą tak mocno zwiększone, jak tutaj ML System zakłada. Raport półroczny będzie dopiero we wrześniu, 16 września, więc mamy jeszcze trochę czasu. Zobaczymy, czy będą jakieś kolejne komunikaty, jeżeli chodzi o tą spółkę. Warto też zauważyć, że spółka planuje wypuścić nowe akcje. Spółka zamierza wyemitować do 1,5 miliona akcji stanowiących 21% w podwyższonym kapitale zakładowym. Zarząd oczekuje, że pozyska z emisji docelowo około 133 miliony złotych. No to można sobie łatwo obliczyć, że jeżeli sobie podzielimy te 133 miliony na te 1,5 miliona akcji, no to widzimy, że rzeczywiście z jednej akcji powinno być około 88,60, czyli co ciekawe dokładnie tyle i jak zamknęło się dzisiaj ML System. Więc myślę, że prognoza trafiona, no bo jeżeli wypuszczą kolejne akcje, możliwe, że rzeczywiście otrzymają te 133 miliony. Będzie to przeprowadzone w dwóch etapach: emisji publiczna oraz emisja publiczna w trybie prospektowym. No i jak mówiłem o tym zrównoważonym rozwoju, no to tutaj też jest taki plan właśnie tego zrównoważonego rozwoju, co dokładnie będzie w 2021, 2022, 2023. W 2021 wdroży do masowej produkcji transparentną szybę zespoloną Quantum Glass. Zgodnie z założeniami spółki osiągnięcie pełnych mocy szacowanych na poziomie do 5000 m2 miesięcznie jest planowane na koniec 2021 roku, więc taki jest plan na 2021 rok. Pod koniec tego 2021 roku będziemy mogli rzeczywiście powiedzieć, sprawdzam, czy rzeczywiście to się udało. W kolejnych latach 2022-2023 firma planuje uruchomić produkcję nowych szyb z mocami produkcyjnymi na poziomie 5000 i 10 000 metrów kwadratowych miesięcznie, czyli jasna, bardzo przejrzysta i fajnie rozpisana strategia, dokładnie krok po roku, co będziemy robić, dlatego my jako akcjonariusze będziemy spokojnie mogli powiedzieć, sprawdzam, zobaczyć, czy rzeczywiście to się dzieje, czy rzeczywiście ML System daje radę z tymi mocami produkcyjnymi.
No i dzięki temu między innymi w 2024 chcą mieć te przychody na poziomie 400 milionów złotych. Dziś kurs ML System poszedł bardzo mocno do góry o około 30%. Zobaczymy, jak dokładnie to się jutro otworzy. Zobaczymy, czy rzeczywiście ten kurs będzie na poziomie 94, czy może trochę niżej, trochę wyżej. Zobaczymy wszystko rano, o ile rano rzeczywiście się o 9 otworzy. W każdym razie ML System ma bardzo ambitne plany, no ale dzięki temu nowemu partnerowi strategicznemu te plany, myślę, że są możliwe do realizacji. Jeszcze rok temu byśmy powiedzieli, że to jest niemożliwe. Spółka, która ma przychodów rocznie 90 czy 100 milionów, ciężko, żeby w 4 lata zrobiła 400 milionów, jednak na podstawie tych nowych kontraktów jest to moim zdaniem możliwe. Zobaczymy w przyszłości, jak to będzie się odbywało. Kolejną spółką, o której chciałem powiedzieć, jest spółka Geotrans. Geotrans z rekordowymi wynikami w drugim kwartale 2020 roku. W drugim kwartale wypracowali 13,6 milionów złotych przychodów ze sprzedaży, 6,8 EBIT, 5,5 miliona zysku netto, czyli wzrost, jeżeli chodzi o przychody, 121%, EBIT 222%, a zysk netto 251%. To rekordowy kwartał w historii czołowego przedstawiciela krajowej branży zagospodarowania odpadów poprocesowych. Rzeczywiście wyniki finansowe świetne, wyniki finansowe najlepsze w historii. Geotrans ma się czym chwalić. Oprócz tego był też realizowany program skupu akcji. To też zazwyczaj jest pozytywna informacja. Geotrans 10 lipca rozliczył transakcję skupu 55 tysięcy akcji własnych po cenie 35 zł. Spółka mocno się rozwija. Rzeczywiście spółka coraz mocniej zarabia. Zgodnie z szacunkami w pierwszym półroczu 2020 roku Geotrans wypracował prawie 24 miliony złotych przychodów ze sprzedaży, 11 milionów zysku brutto, 9 milionów zysku netto. Oznacza to wzrost rok do roku odpowiednio o 97%, 217 i 240%. Zauważmy, że bardzo mocno poprawiają ten zysk brutto i zysk netto i jeszcze mocniej niż przychody, to znaczy, że stają się coraz bardziej marżowi. Ja zawsze lubię, kiedy spółka staje się coraz mocniej spółką wysokomarżową, a Geotrans coraz mocniej się nią staje, bo mimo tego, że zwiększa przychody, mocniej zwiększa zysk. I właściwie wszystkie tutaj raporty finansowe, wszystkie dane finansowe wskazują, że Geotrans idzie w bardzo dobrym kierunku. Jeżeli sobie zobaczymy dzisiaj o około 18,5% do góry, jeżeli chodzi o tą spółkę, widzimy, że po tym komunikacie, bo to jest właśnie komunikat z około godziny 15, 16, po tym komunikacie ten potężny wzrost, jeżeli chodzi o Geotrans. No, Geotrans, tak można powiedzieć, że nawet gdyby nie ten wzrost, on się dosyć mocno rozwija i też ten kurs akcji idzie za tym rozwojem tak w miarę równolegle, to znaczy Geotrans zwiększa zyski, zwiększa przychody i cały czas tutaj widzimy, że ten kurs rośnie. No dzisiaj urósł bardzo mocno właśnie ze względu na tą bardzo pozytywną informację. Pamiętajmy, że to jest spółka zajmująca się recyklingiem, zajmująca się zagospodarowaniem odpadów i warto zobaczyć, co dzisiaj zrobiła Unia Europejska. Cło węglowe, podatek od plastików, opłata cyfrowa. Unia będzie miała nowe dochody. Opłata od niepoddanych recyklingowi opakowań plastikowych, graniczny podatek węglowy, podatek od transakcji finansowych czy dochody ze sprzedaży uprawnień do emisji CO2 to uzgodnione na szczycie nowe zasoby własne, które mają pomóc Unii sfinansować fundusz odbudowy. To oznacza, że Unia idzie coraz mocniej w ekologię. To oznacza, że spółki, które są nieekologiczne, będą miały coraz większe koszty, a bardzo możliwe, że te, które będą ekologiczne, po pierwsze te koszty będą mniejsze, po drugie coraz więcej ludzi, coraz więcej gmin, coraz więcej firm będzie się do nich zgłaszać, bo to im się po prostu będzie coraz mocniej opłacać. W pierwszej kolejności wprowadzona zostanie opłata za niepoddane recyklingowi opakowania z tworzyw sztucznych. Każdy z krajów członkowskich będzie musiał wysłać do Brukseli 80 eurocentów za 1 kilogram takich odpadów. No to oznacza, że spółki, które zajmują się właśnie recyklingiem, mogą mieć rok żniw, to znaczy coraz więcej nowych kontraktów, coraz więcej nowych inwestycji. Pamiętajmy o tym, że najważniejsze w spółce jest to, żeby cały czas się rozwijać, czyli cały czas te perspektywy, żeby były pozytywne, czyli w największym skrócie, żeby cały czas podpisywać nowe kontrakty, no i oczywiście wypełniać te, które już są, ale te nowe kontrakty, nowe inwestycje są bardzo ważne i tu, jeżeli chodzi o rynek recyklingu, myślę, że wchodzimy na trochę wyższy poziom i możliwe jest, że coraz więcej tych inwestycji będzie, jeżeli właśnie chodzi o te spółki zajmujące się recyklingiem, a takie są na polskiej giełdzie, no choćby Geotrans, który właśnie się tym zajmuje, który dzisiaj pokazał świetne wyniki. No i jak widzimy, perspektywy dla nich też są dobre, dlatego że może inaczej, perspektywy dla ich rywali są złe, dlatego myślę, że Geotrans może na tym zarobić, może więcej firm, więcej gmin czy powiatów zgłosić się do Geotrans o to, żeby te odpady u nich zabierali, żeby przetwarzali i też inne spółki, które zajmują się recyklingiem, też mogą na tym bardzo mocno zyskać. No chociażby Mobruk, o którym też niedawno mówiłem, że Mobruk tak bardzo fajnie, bardzo zrównoważenie się rozwija. Może tu nie ma jakichś bardzo mocnych wahań, jeżeli chodzi o kurs, no ale cały czas idziemy do góry powoli, ale stabilnie idziemy do góry. No i też to jest spółka zajmująca się między innymi zagospodarowaniem odpadów, więc też ta informacja odnośnie tego, co dzisiaj przyjęła Unia Europejska, jest pozytywna i rzeczywiście może mieć pozytywny oddźwięk w całej branży, jeżeli chodzi o recykling. No pamiętajmy, że te Branże, które zajmują się czy to odnawialnymi źródłami energii, czy recyklingiem, właśnie te związane z ochroną środowiska, coraz mocniej są na topie. Jeżeli chodzi właśnie o OZE, między innymi o fotowoltaikę, no to też trzeba powiedzieć, że myślę, że jest dosyć istotny komunikat dzisiaj. Grupa Polsat startuje na rynku fotowoltaiki i każdy teraz człowiek, który wie, co to jest Cyfrowy Polsat, może pomyśleć, że spółka Cyfrowy Polsat to jest telewizja, to jest telefony plus, więc spółka, która się totalnie tym nie zajmuje, jednak zaczyna w to wchodzić. Grupa Polsat startuje z ofertą fotowoltaiki. Instalacje fotowoltaiczne będą oferowane pod nową marką Esoleo oraz firmę Alledo z grupy Polsat, która posiada wieloletnie doświadczenie na rynku fotowoltaicznym w Polsce. Grupa Esoleo będzie dostępna na terenie całej Polski w ponad tysiącach punktów sprzedaży i obsługi klienta Plusa i Cyfrowy Polsat. Każdy, kto zdecyduje się na wybór, będzie mógł produkować swój własny prąd, obniżyć rachunki za prąd nawet o 95%. Dlaczego uważam, że to jest bardzo istotna informacja? Moim zdaniem to jest jedna z kluczowych informacji, jeżeli chodzi o rynek fotowoltaiki. Nie chodzi mi tutaj o spółkę Cyfrowy Polsat. Tak naprawdę nie wiem, jak to się przełoży na wyniki Cyfrowego Polsatu, jednak to jest spółka, która już bardzo dużo zarabia i możliwe, że nawet jeżeli na tym rynku fotowoltaicznym będzie rentowna, to to nie będzie jakiś duży procent ich zysków czy duży procent ich przychodów. Bardziej mi chodzi o jedną istotną rzecz. Jeżeli kolejne spółki wchodzą w ten rynek, spółki nawet, które nie są z tym związane, nie są związane z fotowoltaiką, wchodzą na ten rynek, to znaczy, że ten rynek dalej jest albo niedoszacowany, albo są tam ogromne możliwości rozwoju poprzez to, że jest tam jeszcze miejsce na różne inne spółki. Jeżeli mówimy, że fotowoltaika w ostatnim roku czy ostatnie 2 lata mocno urosła, no bo rzeczywiście spółki fotowoltaiczne bardzo mocno urosły, to tutaj Cyfrowy Polsat daje nam jasny komunikat, że my wchodzimy w to, czyli ten rynek tak naprawdę naszym zdaniem, zdaniem grupy Polsat jeszcze raczkuje i tam są ogromne moce, jeszcze są tam ogromne pola do tego, żeby jednak wejść na ten rynek i żeby ten rynek może nawet nie zdominować, ale zagospodarować te obszary, które jeszcze zagospodarowane nie są, czyli są jeszcze takie obszary. To oznacza, że ten rynek wciąż się rozwija i wciąż będzie się rozwijał. Według Cyfrowego Polsatu oczywiście. I to jest dla mnie bardzo istotna informacja, że wciąż te moce jeszcze mogą być powiększone, jeżeli chodzi o firmy zajmujące się fotowoltaiką. No a jeżeli chodzi o firmy zajmujące się fotowoltaiką, no to na pewno Columbus. Columbus Energy rozwija projekt budowy farm fotowoltaicznych.
Niedawno Columbus Energy i Śląskie Kamienice informowały o wspólnej inwestycji w budowie farm fotowoltaicznych. No, pamiętamy to kilkanaście dni temu był taki komunikat. Spółka podpisała umowy z kolejnymi dwoma podmiotami, dzięki czemu zintensyfikuje swoje działania w tym obszarze. Nasz apetyt na tworzenie własnej infrastruktury farm fotowoltaicznych stale rośnie, szczególnie gdy pojawiają się atrakcyjne okoliczności biznesowe. Realizacja przełoży się na dysponowania instalacjami o mocy ponad pół gigawata łącznie. To oznacza, że cały czas Columbus Energy się rozwija, właśnie dlatego, że cały czas jest miejsce na rozwój. Jeżeli mówimy właśnie, że tutaj jest bardzo duży wzrost, jeżeli chodzi o tą spółkę, no to powiedzmy sobie szczerze, oni kosztują obecnie 70 zł i jeszcze rok temu to było kilka złotych, jeszcze parę tygodni temu to było 40-50 zł, ale wciąż tutaj mamy niezagospodarowane tereny, które można zagospodarować, które można zarabiać, z których można wyciągnąć pieniądze. Oczywiście w pozytywnym znaczeniu tego wyciągnąć pieniądze, czyli po prostu założyć tam nowe farmy. No to właśnie pokazuje Polsat, to pokazuje Columbus. Też warto zauważyć wywiad z szefostwem Columbus Energy. Oczywiście do wywiadów z szefostwem jakiejkolwiek spółki trzeba podchodzić z pewnym przymrużeniem oka, dlatego że jeżeli jestem rodzicem, no to zawsze o swoim dziecku będę wypowiadał się jak najlepiej. Dokładnie to samo jest z prezesami firmy. No, firma dla wielu założycieli tych firm jest takim dzieckiem i oni zawsze będą się wypowiadać w bardzo pozytywnym świetle. No, aczkolwiek warto zauważyć, że tutaj w tym wywiadzie Dawid Zieliński, czyli prezes Columbusa, mówi tutaj, że rozwijałem się dynamicznie z miesiąca na miesiąc, że koronawirus wyjął im właściwie jeden tylko miesiąc z kalendarza, a tak cały czas idą bardzo mocno do przodu. I mówi tutaj, że osiągnięcie w tym roku 500 milionów złotych przychodów jest możliwe, jeśli powtórzymy wyniki z pierwszego kwartału w kolejnych okresach, ale my chcemy być lepsi. Chciałbym, by każdy kwartał był lepszy od poprzedniego. Podtrzymujemy, że chcemy mieć każdy rok 3 razy lepszy od poprzedniego. To jest bardzo istotne zdanie. Chcemy mieć każdy rok 3 razy lepszy od poprzedniego. Właściwie rok 2019 był świetny dla Columbusa. Jeżeli sobie zobaczymy te wyniki finansowe, no to właśnie pod te wyniki był ten wzrost kursu. Przychody z 61 milionów do 200, no czyli około 3 razy większe. Zysk z 2 milionów do 11, no czyli tutaj już około 5-6 razy większy. Jeżeli my mówimy o tym, że oni chcą mieć 3 razy większy kolejny rok i kolejny, to oznacza, że ten kurs akcji nie musi być jeszcze przesadzony. Zauważmy, że mimo tego ogromnego wzrostu, mimo tego, że ten CZ powiedzmy teraz jest na absurdalnych poziomach, Jeżeli oni chcą, żeby każdy kolejny rok był 3 razy lepszy od poprzedniego, no to zauważmy, że przychody powyżej miliarda są właściwie kwestią półtora roku, kwestią najbliższych kilkunastu miesięcy. To oznacza, że rzeczywiście Columbus chce się bardzo mocno rozwijać i widzi, że na tym rynku jest jeszcze duże pole do popisu. No oczywiście, jeszcze raz mówię, trzeba do tego wywiadu podchodzić z pewną rezerwą. Zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie. Jak na razie wszystko idzie do przodu, jeżeli chodzi o spółkę Columbus, o całą branżę fotowoltaiki. Zauważmy, że mamy ogromny boom na tą całą branżę i nawet spółki, które jeszcze tak dużo nie zarabiają, już są bardzo mocno wyceniane. Właśnie ze względu na to, że w tej branży jest mocny boom. Właśnie też dzięki temu wchodzi między innymi grupa Polsat na ten rynek. Widzimy, że tu jest jeszcze duże pole do popisu. Zobaczymy, jak ten rynek będzie się rozwijał, ale perspektywy na pewno są pozytywne. Zobaczymy, czy Columbus rzeczywiście będzie się rozwijał 3 razy mocniej niż obecnie, znaczy, czy będzie zwiększał te zyski, te przychody trzykrotnie w trakcie każdego kolejnego roku. Będziemy mogli rzeczywiście powiedzieć, sprawdzam na każdy koniec roku, no ale jeżeli chodzi o obecne warunki Columbusa, rozwijają się i to rozwijają się bardzo mocno. Pamiętajmy też, że mimo różnych rodzajów pandemii, lockdownów itd., itd., dofinansowania wszelkiego rodzaju na te panele fotowoltaiczne nie zostały w żaden sposób zatrzymane. Cały czas są ogromne dofinansowania, czy to z Unii Europejskiej, czy to z zwykłych gmin, powiatów, z polskiego państwa, przez co gospodarstwom domowym się to coraz mocniej opłaca. No a jeżeli mówimy o Columbusie, to już my nie mówimy tutaj tylko o tym, że oni dostarczają te panele gospodarstwom jednorodzinnym, czy jakimś tam różnego rodzaju gospodarstwom domowym, tylko mówimy już o wielomilionowych, a nawet miliardowych kontraktach, bo ostatnio też mówiliśmy o tym, że podpisują coraz to nowe kontrakty i te kontrakty opiewają na coraz to większe sumy, więc warto tutaj zobaczyć, czy rzeczywiście to jest już szczyt Columbusa, który no, bardzo mocno urósł, czy jednak w perspektywie wieloletniej to jest właściwie tylko mały przystanek. Zobaczymy, jak przyszłe wyniki finansowe, jak przyszłe zyski, jak przyszłe przychody. Jeżeli będzie tak, jak prezes mówi w wywiadzie, no to możemy śmiało stwierdzić, że te 70 zł to jest tylko mały przystanek. Ale jeżeli coś tutaj się stanie, jeżeli te przychody czy zyski nie będą tak dynamicznie rosły, jak rosną do tej pory, no to możemy powiedzieć, że te 70 zł może być zagrożone. Zobaczymy w przyszłości, jak to będzie. Jak na razie perspektywy dobre, ale trzeba tutaj trzymać rękę na pulsie. Branża OZE, branża recyklingu, całe te wszystkie branże zajmujące się ochroną środowiska są bardzo mocno na plusie, bardzo mocno teraz na topie, ale pamiętajmy, że nie tylko tym giełda żyje, są też inne spółki, między innymi spółka Ferro. Ferro zamierza wypłacić dywidendę za 2019 rok i zintensyfikować działania M&A.
Zarząd Ferro dokonał przeglądu strategii grupy Ferro na lata 2019-2023 i chce przeznaczać na wypłatę akcjonariuszy 2019 roku nie mniej niż 20% jednostkowego zysku netto spółki. Zauważmy, że kurs Ferro ostatnio poszedł mocno do góry, też ze względu na to, że były bardzo dobre wyniki finansowe z poziomów 13, około 13-14 do poziomu 18, już poziomy sprzed pandemii zostały przebite. Jeżeli sobie zobaczymy te 20% zysków, no to te ostatni kwartał był bardzo dobry, jeżeli chodzi o Ferro i też dlatego między innymi te mocne wzrosty. Jeżeli sobie zobaczymy kwartał do kwartału 2020, pierwszy kwartał do 19, pierwszy kwartał i przychody są dużo wyższe i zysk jest wyższy, więc zauważmy, że Ferro w pierwszym kwartale zazwyczaj ma te największe zyski. Jeżeli sobie zobaczymy pierwszy kwartał 2019 roku, no to widzimy, że tu jest największy zysk. Pierwszy kwartał 2018 też jest największy zysk, 2017 też tu jest największy zysk. Ale to jest tak, że ten zysk w innych kwartałach jest porównywalny. Jeżeli sobie zobaczymy teraz, Ferro mniej więcej o 3 miliony zarobiło więcej w pierwszym kwartale. Jeżeli tak by było, czyli w 3 miliony więcej w każdym kwartale, no to można powiedzieć, że w 2020 roku zarobią około 52-53 miliony złotych. Jeżeli mówimy o 53 milionach powiedzmy rocznie, no to te 20% tego zysku, no to można łatwo sobie obliczyć, że to jest około 10 milionów złotych, powiedzmy, że 11 przy tym dobrym, dobrym założeniu, więc mamy 11 milionów złotych. 11 milionów złotych, liczba akcji to jest 21 milionów 242 655. To oznacza, że na akcję to jest około 50 groszy, jeżeli chodzi o tę dywidendę. Możemy sobie tak teraz zobaczyć, czyli ta stopa dywidendy jakaś wysoka nie jest, właściwie to jest niska stopa dywidendy, ale zawsze pokazane jest, że ta dywidenda będzie. Poza tym te 20% to jest minimum, czyli możliwe będzie, że będzie więcej, jeżeli chodzi o tą dywidendę. Też wiele pieniędzy trafia na kapitał zapasowy i też co jakiś czas zapewne z tego kapitału zapasowego może być wypłacana dywidenda. Przypominam, że oni już są dywidendowi, od wielu lat wypłacają tą dywidendę mniej więcej na poziomie złotówki, czasem to jest 35 groszy, czasem złoty 20, różnie to bywa, aczkolwiek spółka dywidendowa, więc też tutaj warto na to zwrócić uwagę, że Ta dywidenda jest i to jest od wielu lat, a te 20% to jest, jak już mówiłem, wysokość nie mniejsza niż 20% jednostkowego zysku netto spółki, a skoro spółka zarabia coraz więcej, no to ta dywidenda będzie coraz wyższa. Już wielokrotnie to mówiłem, że jeżeli my obecnie kupujemy spółkę, a ta dywidenda będzie powiedzmy na poziomie 20 czy 30% zysku, z czym ten zysk będzie coraz mocniej rósł, no to dla nas ta stopa dywidendy będzie coraz większa. To jest właśnie to inwestowanie dywidendowe długoterminowe, które jest najbardziej zyskowne i też do tego można powiedzieć, że zachęcam, dlatego że na tym można najwięcej zarobić, jeżeli chodzi o takie inwestowanie właśnie w spółki dywidendowe. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie dzisiejszego materiału. Powiedz mi, co Ty sądzisz o fotowoltaice, nie tylko o Columbus Energy, ale o tej całej branży. Czy ona będzie dalej rosła? Czy najlepsze ma dopiero przed sobą? Czy to właśnie na przykład ten Columbus 70 zł to jest przystanek właśnie dlatego, że będą coraz większe zyski, coraz większe przychody, czy to jednak już jest przepełnienie tego rynku? Czy jednak tu są jeszcze jakieś pola do zagospodarowania? No i co sądzisz o tych spółkach, które zajmują się recyklingiem? Czy ta decyzja Unii Europejskiej może oznaczać dla nich coraz większe zyski, coraz większe przychody? Dzięki wielkie i życzę samych zysków. Cześć!